Cześć, z tej strony Jan Kiliński. Witajcie znowu na kanale Dirt It More. Powiem wam, że to był zajebisty plan. Po tylu latach jazdy na rowerze, startu w zawodach, objechaniu naprawdę masy miejscówek na całym świecie, kilkunastu latach pracy w Dartmoorze, stworzeniu tylu super konstrukcji, zrobieniu tylu projektów, wymyśliłem sobie taką wisienkę na torcie. Zafiksowałem się na to naprawdę mocno, że pojadę na zawody Trans Madeira, kilka dni ścigania, przygotowanie fizyczne, wytrzymałościowe, najlepszy rower, jaki mogę do tego sobie przygotować. E, udało mi się do tego przekonać Darta, znaleźć finansowanie, podporządkować cały rok. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, nawet specjalnie po to, żeby tam pojechać, poświęciłem część sezonu, żeby zrobić operację, żeby moja ręka, która cierpiała już po tam kilku kontuzjach wcześniejszych, już niektóre rzeczy były wytarte, trzeba było zrobić operację. Poświęciłem ten kawałek sezonu. No i niestety, tak jak mówi znany filozof Mike Tyson, każdy ma plan, póki nie dostanie w mordę. To nie była pierwsza moja operacja, to nie była pierwsza moja kontuzja. Zresztą ta kontuzja nadgarstka to temat sprzed czterech lat, a aktualna operacja to po prostu konsekwencja tego, że pojawiły się stany zwyrodnieniowe, no i po prostu ręka traciła siłę, bolała coraz bardziej, trzeba było jedną kość wyciąć, inne kości złączyć razem. Nie chcę za bardzo wchodzić w szczegóły, ale jest to operacja, która jest wykonywana dosyć często, szczególnie właśnie przy takich sportach jak motocross, jak rower, jak wszystko to, gdzie mamy naprawdę mocno obciążony staw i normalnie ludzie wracają do zdrowia. Zresztą ja byłem przyzwyczajony do tego, że wiem, że do zdrowia wraca się chwilę, dobrze wtedy się skupić właśnie na innych rzeczach, można trochę porozwijać lewą rękę, ale przede wszystkim robić rzeczy, które pozwolą gdzieś tam odciążyć tą głowę od tego momentu po operacji, bo po samej operacji jest jeszcze okej, gorzej jest potem. Ledwo minęły dwa tygodnie od operacji, a ja pojechałem do Warszawy na bardzo ważne wydarzenie, czyli na rozpoczęcie sezonu rowerowego na Kazurce. Jak człowiek jest wyjęty z tego rowerowego świata, którym żyje na co dzień, no to z jednej strony chciałby być cały czas jakoś aktywny, chociaż z drugiej strony czuje taki dyskomfort tego, no, że teraz to nie pojeździ. Zresztą zawsze kontuzja dla osoby aktywnej rozgrywa się na dwóch polach. Jedna sprawa to jest ból fizyczny, ta codzienna niesprawność, no ale jest też drugie oblicze, czyli kondycja psychiczna. Ja w tym przypadku nie miałem się czym martwić, bo w końcu miały minąć tylko dwa miesiące, ja miałem wrócić do formy, a na jesieni jechać na Maderę.
Sama Kazura jest dla mnie miejscem absolutnie wyjątkowym. To mój pierwszy rowerowy dom, tu uczyłem się jeździć, kopać i działać w rowerowym środowisku. To właśnie tu ten sport pochłonął mnie do końca. Cieszyłem się, budując rowerowy świat dla siebie i dla innych. Działając tutaj spędziłem niepoliczalną ilość godzin i dopiero jak opuściłem Warszawę, wyprowadziłem się w góry, to zrozumiałem, że prawdziwe działanie z misją w ogóle nie oczekuje wdzięczności. Większość osób, które teraz korzysta z górki, ani nie kojarzy mnie, ani moich poprzedników i jest to absolutnie normalne. Mnie na pewno cieszą wspomnienia czasu spędzonego w tym miejscu, no i rzeczy, których się nauczyłem i to, że dalej to miejsce jest super zarządzane i pełni swoją ważną rolę społeczną, edukacyjną i sportową. Myślę, że to był tak naprawdę główny powód, żeby tutaj przyjechać, spojrzeć troszeczkę wstecz, zobaczyć drogę, którą przeszedłem i trochę wzmocnić sobie, unaocznić to, że naprawdę miało to sens. Zresztą tutaj ciągle mam bliskich mi ludzi, których sama obecność poprawia mi nastrój. Zresztą zobaczcie sami, to miejsce ma niesamowity klimat.
Siemanko, Szaszłyk z tej strony, jestem na tej miejscówce od dwutysięcznego roku. Pierwsze skoki na moim tuningowanym Wigry tutaj robiłem. W dwa tysiące drugim pierwsze zawody, na jakich startowałem, i od tamtej pory jestem tutaj na każdej imprezie i zapraszam was bardzo serdecznie, żebyście też wpadali.
Z roku na rok widzę naprawdę ogromny przyrost kobiet na rowerach, ale też ich poziom bardzo rośnie. Generalnie lasek było dzisiaj pełno na starcie.
Kazura Bike Fest dwa tysiące dwadzieścia cztery. Powróciliśmy po latach. Dwudniowa impreza. Pierwszego dnia mamy dzień freestyle'owy, drugiego dnia wyścigi. dwieście trzydzieści zapisów. Aż mi mowę odbiera, co oznacza to tyle, że jak zrobimy kolejną imprezę, Summer Jam, takie luźne ściganie, a zakończenie sezonu dwudziesty pierwszy, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziestego drugiego września, zrobimy gruby festiwal, także zapraszamy partnerów, bo nie może was tu zabraknąć.
To była naprawdę fantastyczna rowerowa impreza. Zresztą moje życie jest związane z rowerami nie tylko kiedy jeżdżę, bo początek sezonu, jak zawsze przełom maja i czerwca, to są przygotowania do najważniejszych dla nas targów rowerowych w Polsce, czyli Joyride Festival. Kurwa, rano to jest zawsze zajebiście. Mamy przełom maja i czerwca, więc co roku oznacza to to, że pora na festiwal w Kluszkowcach Joyride. Jestem od samego początku, trzynaście festiwali, nawet byłem przed e, festiwalami właśnie tu, gdzie teraz jesteśmy w Zielonym Domku, bo pomagałem ekipie budować bike park. Super impreza, ale dużo osób mówi, że nie przyjeżdżają tutaj jeździć, tylko na inne atrakcje, tak zwane atrakcje wieczorne. Zresztą trochę to nie dziwi, bo przyjeżdża tutaj cała scena rowerowa, e, wszyscy z branży, więc to jest takie miejsce, gdzie ludzie traktują to nie tylko na, jako targi, nie tylko jako na rowerze, ale jako miejsce, gdzie rzeczywiście można się ze wszystkimi spotkać, pogadać. Dla mnie te kluszkowce są ważne pod względem tego, że mamy stoisko z rowerami z naszej wypożyczalni z Bielska, e, mamy premierę Rockbirdów, to dosłownie premierę, bo po tym weekendzie w poniedziałek Rockbirdy powinny pojawiać się już w sklepach. Dodatkowo e, przygotowuję tutaj dla Darta jeden konkurs, ale o tym wam powiem troszeczkę podczas tego odcinka. Poczujmy ten festiwalowy vibe poranny. Już nawet jestem w stanie podnieść coś tą ręką. Trzeba docisnąć nie za bardzo. No i jeszcze jeden rower mamy, o którym nie powiedziałem, to tutaj tak naprawdę będzie oficjalna premiera. Będzie można zobaczyć, jak wygląda customowy rower dla widza. Już powinien powstać, co prawda, odcinek o tym, ale tu pokażemy to ludziom, bo będzie Przemek też. Eee, I na swoim stoisku będzie miał ten rower. O właśnie. Wczoraj jeszcze... A, ty nie nagrywasz?
Nagrywam.
A, no nie nagrywam, dobrze. Wczoraj jeszcze odebrałem jedną paczkę z ciuchami. Proszę bardzo. Niby, niby, niby zwykły foksik, a tu proszę foksik Right It i Right It z tyłu. Elegancko. Bardzo foksik Right It. I tak. O, i Dirt It More Crew.
O. Nice.
Wiesz, co powiedział o tym Konrad?
No co?
Czy będą, będą do zestawu też koguty na kasku?
<laughs> Czemu tak?
To policyjna. Ach, już sprawna ta lewa ręka. No i dobra, mam maszynę, będzie można zjeść śniadanko i zanieść ją na stoisko. Osoby, które nie są bezpośrednio związane z rynkiem rowerowym, nie wiedzą, że przygotowanie do takiego festiwalu to kilka tygodni. I to nie mówię o organizatorze, ale o każdej firmie, która się wystawia. Dla nas jest to kilka tygodni przygotowań rowerów, stoiska, całej logistyki wokół tego, konkursów, e, które organizujemy, marketingu. Będąc na miejscu udało mi się nagrać dwa odcinki na kanał. Pierwszy to fajna rozmowa z Fizjoshito, a drugi to jest ogólny przegląd nowości na targach.
Pora wracać. W tym roku dzień wcześniej, sobota, zawijamy się. Było fajnie. Zrobiliśmy to, co jest najważniejsze na Joyride, czyli zbiliśmy piątki z całą masą fantastycznych rowerowych osób. No na pewno to, że nie mogę jeździć, z jednej strony fajnie, że się mogłem spotkać z ludźmi, a z drugiej trochę jednak boli, że, że człowiek chciałby jeździć, nie może. Jest pięknie, no ale pora wracać do swojej regularnej roboty, bo jest jej naprawdę dużo. Kilka tygodni po targach Joyride pora na kolejne targi Eurobike w Niemczech, Frankfurt. To są największe targi rowerowe na świecie. W ciągu trzech dni mieliśmy dwadzieścia spotkań z różnymi producentami, zarówno tymi, którzy dostarczają do nas zewnętrzne części, czyli amortyzatory, opony, hamulce, jak i fabrykami, które produkują nasze konstrukcje z naszych projektów. Jeżeli chodzi o nowości na targach, no to nie było tego dużo. Widać, że w branży rowerowej mamy chwilowy przestój, chociaż na pewno ciekawym tematem była duża premiera D J I-a, czyli cały kompletny zestaw do rowerów elektrycznych. Jeżeli chodzi o osiągi na papierze, to waga i objętość silnika i baterii jest na poziomie lekkich, tych tak zwanych e-bike'ów S L E, a jeżeli chodzi o osiągi, no to nawet mają większe niż takie topowe, standardowe, pełnowymiarowe e-bike'i. Myślę, że też nie ma co za bardzo się zachwycać, bo jeszcze nie ma oficjalnej sprzedaży, to są dopiero prototypy. Jak będzie wyglądało to finalnie, to zobaczymy, chociaż marka D J I znana jest z tego, że każda jej nowość miesza na rynku. Kiedy ja byłem na Eurobike'u, trwały już zaawansowane prace na Bike Gardenie, ponieważ zbliżały się nasze obozy dla młodzieży, a to właśnie na moim podwórku odbywają się jedne z zajęć. Ja w tym roku nie byłem w stanie sam kopać, więc poprosiłem o pomoc. Poprosiłem na Instagramie i wpadło kilku chłopaków naprawdę zrobić dobrą robotę.
Nazywam się Jakub i przyjechałem z Poznania. Przyjechałem tutaj, żeby dobrze się bawić oraz poczuć trochę natury w górach, odpocząć od miasta.
Nazywam się Mateusz i przyjechałem z Wrocławia. Nie wiem, sam się nad tym zastanawiam.
Zajmujemy się tutaj ogólnym wykończeniem obiektu oraz doprowadzeniem go do stanu, w którym młodzi kadeci na obozach Dirt It More będą mogli podnosić swojego skilla oraz trenować nowe sztuczki na tym pięknym obiekcie, który znajduje się za mną. Warunki są bardzo, bardzo sprzyjające temu, co robimy. Mamy tutaj wspaniałą ziemię, z której idealnie można wyszejpować hopy.
No, generalnie teren jest bardzo fajny, spodziewałem się gorszych warunków, a jest naprawdę super.
Aj, ciężko.
W tym momencie miałem wam troszeczkę opowiedzieć o tym, co ostatnio się tutaj działo, a działo się tutaj bardzo dużo. Zresztą widzicie w tle, w tle słyszycie też, jak Radek spawa nową przyczepę. Roboty jest od cholery i powiem wam, że jutro zaczynamy obozy, więc nie mam czasu wam tego opowiadać, więc opowiem wam to na spokojnie w voice-overze, ponieważ moja lewa ręka jest brudna od noszenia stali, prawa jest napuchnięta, no i też jak widać roboty się nie boi, więc zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Hopy zostały przez chłopaków naprawdę świetnie przygotowane na obozy. Zwróćcie uwagę, że tu jest bardzo dużo kamieni. Powiedziałbym nawet, że jest więcej kamieni niż ziemi, więc były małe sita, duże sita, ogromne sita pod koparkę. Wszystko było przegrabiane kilka razy, żeby po prostu to było jak najładniej ułożone. No i przede wszystkim, żeby nie było kamieni, bo tutaj lada moment miało przyjechać młodzież z rowerami dertowymi i te hopy miały być do jeżdżenia normalnie pod dertówki. W międzyczasie trwał remont, a dodatkowo ostatniej nocy w zasadzie przed obozami musieliśmy jeszcze pospawać jedną dodatkową przyczepę, więc jak widzicie nie ma czasu na odpoczynek. Hopy udało się naprawdę bardzo dobrze przygotować na obozy. Niestety ja na obozy nie jestem gotowy, nie jest gotowa moja ręka. Robiąc operację zakładaliśmy sobie w tych datach, że na obozach już na pierwszych zacznę delikatnie jeździć. W ogóle przez te trzy tygodnie wdrożę się z powrotem na rower. No ale wygląda na to, że nie ma szans i te najbliższe trzy tygodnie obozów ja nie będę jeździł. Na szczęście mamy bardzo dobrą kadrę, która poprowadzi zajęcia. Ja będę cały czas aktywny w inny sposób, ale w tym momencie nie widzę perspektywy tego, kiedy wrócę na rower i zaczynam się martwić, że będzie problem też z Maderą.
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Mikołaj Kla. My jeździmy właśnie na backyardzie, na obozie Rajd.
Czaro w tym roku większy i lepiej skacze. Ogólnie mamy dużo uczestników, którzy byli wcześniej i naprawdę poziom jest taki od średniego plus do bardzo zaawansowanego. I to są właśnie obozy Beskidy Freeride.
Nie mam teraz bidonu śmiejżelki.
Obozy w tym roku wypadły super, uczestnicy byli mega zajarani, było dużo progresu. Zresztą o samych obozach są oddzielne filmy.
Yo! Kozak!
Yo! Bang!
A na sam koniec obozów pojawił się jeszcze jeden bardzo miły akcent. No proszę bardzo, kończymy e, sesję na hopach, a w międzyczasie Piotrek przyjechał. Drugi Piotrek mu pomaga z nowym, e, z nową górą do przyczepy na osiemnastkę. Wersja chyba cztery zero. Ciężka, ale naprawdę solidna. Żeby nic się nie zgięło. No i to jest ten moment, kiedy jestem mega zajarany, kiedy koncepcja, potem projekt staje się rzeczywistością. No, takie momenty to naprawdę człowiek jest dumny. Skończyły się obozy i z ręką jest coraz gorzej. Dostaję regularnego zapalenia ścięgna, ręka strasznie boli. Powiedziałbym, że jest najmniej sprawna jak do tej pory. Byłem na kontroli w Warszawie. Okazało się, że nie ma problemu z tym elementem, który był łączony, nie ma problemu ze wzrostem, tylko po prostu kość, przebudowując się, nadbudowała się w jednym miejscu, doszło do kolejnego tam kolizji, obtarcia pomiędzy kośćmi, no, które powodowało stan zapalny, no i potrzebna jest kolejna operacja. Operacja nie która poprawia to, co było zrobione, żebyście nie myśleli, że tamta operacja była zrobiona źle. Po prostu mój organizm zareagował w sposób niestandardowy, zaczął nadbudowywać wyciągniętą wcześniej kość, no i to spowodowało, że trzeba rękę jeszcze raz otwierać. No i już w tym momencie jakby, no jakby temat jest pewny. Ja na Maderę nie pojadę w tym roku. Na pewno w tym sezonie było kilka trudnych chwil, e, szczególnie już po tej drugiej operacji, kiedy zdałem sobie sprawę, że w zasadzie sezon straciłem. Straciłem dużo możliwości podjęcia projektów, które, które były w planach. E, poszła kupa kasy na, na operację, na wracanie do zdrowia. E, no i były takie dni, że wstawałem i mówię, kurczę, jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dzień, nie zatrzymywać się, jeszcze jeden dzień. I było naprawdę ciężko. Tak jak od lat staram się naprawdę pracować nad sobą, mieć taką samoświadomość tego, co czuję, dlaczego czuję, dlaczego tak reaguję, co wpłynęło na to, że tak myślę. I wiem, że na przykład nie należy wchodzić w takie mroczne kierunki typu o, jest źle, jest beznadziejnie, już nie będzie dobrze, ale w tym sezonie naprawdę, naprawdę to było cholernie trudno. Ale muszę przyznać, że zawsze sobie przypominam, że ruch zmienia zupełnie to, jak patrzymy na to, co nas otacza. I pamiętam pierwsze dni na trenażerze, I nagle wszystko jest dużo, dużo łatwiejsze, dużo lżejsze. Pierwsze wyjście w ogóle na gravel, gravel, gdzie kiedyś to e, gravel to ja nie będę jeździł, a teraz jadę na gravelu, mówię, jest ruch i jest super. Więc w ogóle cytując naszego polskiego filozofa fitnessu, nie ma nic lepszego niż być sprawnym i korzystać z tego.
Ale to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy cały czas, jesteś sprawny. To jest najpiękniejsze uczucie. Żadna kasa, kurwa, ci tego nie da. Żadna.
Jak sami zauważyliście, też spadła mi ochota na publikowanie czegokolwiek na Instagramie, na YouTubie. W zasadzie prawie nic się nie pojawiało, spontanicznie, sporadycznie nawet bym powiedział, pojawiały się jakieś pojedyncze storiesy, ale przestałem to czuć, przestało mi to sprawiać przyjemność, bo przecież ja to robię dlatego, bo sprawia mi przyjemność. No ale na szczęście już małymi kroczkami chyba wracam do tego, że już trzeba się dźwignąć i lecieć dalej, szczególnie, że już widzę na horyzoncie, że pora wracać na ten właściwy rower. Dzisiaj jest naprawdę wyjątkowy dzień i to nie znaczy, że to jest pierwszy dzień, kiedy jeżdżę na pump tracku w tym roku, ale to jest jeden z dni, kiedy Piotrek jest teraz na Maderze, ściga się na Transmaderze, czyli na projekcie, który sobie wymyśliłem w zeszłym roku. Udało mi się pozyskać finansowanie, przygotowywałem się do niego całą zimę, zrobiłem na wiosnę specjalnie operację ręki, żeby być na jesień gotowy. Podporządkowałem cały sezon, ułożyłem go tak, żeby móc trenować i przygotować się do tej mojej wielkiej przygody jak najlepiej się da. No i dzisiaj jestem na pump tracku i mnie tam nie ma. I to myślę, że jest bardzo duże wyzwanie dla mnie, że udało mi się dopiąć to, żeby ten projekt mógł powstać. Włożyłem w to całą jakby siłę i poświęcenie, żeby tam być i to zrobić jak najlepiej. Okoliczności, jakby tak rzeczy, na które nie mam wpływu, sprawiły, że nie mogłem tam pojechać, ale mogłem ten projekt przekazać dalej mojemu rowerowemu dobremu przyjacielowi od kilkunastu lat. Wiedziałem, że dla niego to też będzie super wyzwanie i będzie się przy tym świetnie bawił. No i kiedy ja jestem tutaj, on jest tam, to to jest wyzwanie, żebym rzeczywiście popracował nad takim mentalem, żeby cieszyć się z tego, że on tam jest, że się cieszy tym wyścigiem, że walczy o miejsca, że jest tam Mateusz, który też cieszy się tym projektem, który też tam miał być, który robi mega zdjęcia, które na pewno przez długi czas będą krążyły i po necie, i po naszych katalogach, że jest tam na, Piotrek jest na moim rowerze, który sobie złożyłem idealnie tak, Żeby wyglądał najlepiej, jeździł najlepiej, jak to sobie wyobraziłem do tej pory. Dodatkowo, nawet jak już przekazałem ten projekt Piotrkowi, to cały czas byłem aktywny w nim pod kątem tego, jak powinny być realizowane materiały, jaki powinien być rower, jak niektóre rzeczy zgra-, zgrać logistycznie pod kątem właśnie też publikacji tego projektu. No i to nie było naprawdę łatwe, bo kiedyś miałem takie przekonanie, że jak postarasz się mocniej, to dasz radę. A jak będzie ciężko, to się jeszcze mocniej postarasz i dasz radę. Ale ten rok był taką lekcją pokory, że możesz się starać tak, że się zesrasz, a i tak nie masz wpływu na niektóre rzeczy. Tak jak ja nie miałem wpływu na to, że ręka nie będzie się tak goiła, jak goi się w dziewięćdziesięciu procent przypadków takich operacji. Ale udało mi się. Udało mi się to, że teraz jak patrzę na storiesy, jak jest tam Piotrek, jak jest Mateusz, jak to tam wygląda, jak się tym cieszą, to ja też się tym cieszę, ale pomogło mi trochę spojrzenie wstecz, takie naprawdę przez te ostatnie kilkanaście lat, spojrzenie na te projekty, które realizowałem i możliwości, jakie też stwarzałem nie tylko sobie, ale też innym, angażując ludzi do teamu, wspierając ich projekty, pomagając znaleźć na to dofinansowanie, pomagając im swoim doświadczeniem, budując miejscówki, wspierając kiedyś Kazurkę, teraz starając się działać tutaj lokalnie, mając przed sobą też kilka projektów, które też wiem, że zbudują wartość, e, robiąc obozy dla dzieciaków, dając im takie obozy, jakich wcześniej nie było, a na pewno jakich nie było wtedy, kiedy ja zaczynałem, mogąc dzielić się z nimi tą wiedzą. I to jest naprawdę cholernie duże doświadczenie, oczywiście duża satysfakcja i ta świadomość, że nawet jak teraz jest dołek, teraz jest gorzej, teraz nie zrobię tego tak, jakbym chciał, to już tyle razy udało mi się zrobić dużo fajnych rzeczy, że to jeszcze nie jest koniec i jeszcze będzie na pewno dobrze. Wiem, że z ręką może być różnie. Już nie zakładam tak, że już kiedykolwiek będzie z ręką super dobrze, bo może tak nie być. Może tak nie być, że ja nigdy nie będę w stanie pojechać siedmiodniowego wyścigu takiego enduro, więc nie wiadomo, czy może kiedykolwiek pojadę na Transmaderę znowu, chociaż już powoli pojawiło się światełko, że może pojechać na Trans Nową Zelandię, bo Piotr mi podesłał, że też jest taki wyścig. Eee, więc kurczę, no chyba koniec tego sezonu będę już takim leciał na luzie, bawił się rowerem na tyle, ile mogę, pojeździł sobie na pumptracku, myślę, że zaraz na elektryku. W zimę jedziemy do Malagi, nie do Malagi, do Barcelony, tam znowu mamy obozy. I chyba muszę dać te kilka kroków wstecz, złapać trochę większy luz, może się nie spinać na to, że chcę i chcę i muszę to zrobić, tylko po prostu złapać ten rytm, jak naprawdę jestem w stanie działać w tych okolicznościach, dzielić się Cieszyć się tym, co mam, bo tak obiektywnie patrząc ogólnie, to moje życie jest zajebiste. A czasem człowiek tak ma, że nawet w najlepszych okolicznościach będzie szukał problemu, jak się za mocno na coś na, zafiksuje, a ja się fest zafiksowałem na to, także od zeszłej jesieni to patrzyłem tylko na tą Maderę i jakby się nic innego nie miało nie wydarzyć i jakby to był ogólnie cel mojego życia. A z tej perspektywy wiem, że to tylko taki mały schodek, a to, że się go nie udało zrobić, to uważam, że często porażki uczą nas więcej niż sukcesy, a życie to pump track. Raz jest górka, raz jest dołek, a dołki na pump tracku są po to, żeby docisnąć, złapać prędkość i móc dobrze wyjechać na górkę. No więc jak widzicie, były momenty w tym filmie, w tym sezonie, kiedy było bardzo źle. Teraz zdecydowanie jest lepiej, a szczególnie jest lepiej, że ostatnio byłem na wyjeździe Ride It i już zacząłem jeździć na takim prawdziwym, grawitacyjnym, dużym rowerze, więc już na sam koniec zapraszam Was do Koprivnej. Powoli kończymy i chyba nie mogę Was zostawić w takiej dosyć smutnej, żeby nie powiedzieć depresyjnej atmosferze. Kończę w miejscu, które dla mnie bardzo ważne, to znaczy nie las, w którym w tle może być słychać jakieś dicho czeskie, ponieważ jesteśmy w Koprivnie, na wyjeździe Ride It. I tutaj pierwszy raz od kwietnia jeździłem na rowerze freeride'owym, freeride'owym, nie enduro, bo zużyłem sobie rower freeride'owy. Oczywiście ręka jest słaba, ręka boli, kiedy wpadam w dziury, łapię nogami siodło, żeby ręka mi nie puściła. Lekarz powiedział, że już mogę obciążać, bo na razie nic lepszego z niej nie będzie, więc powoli staram się dochodzić do siebie. Ale jak już się rozjeździłem, to ręka dalej bardzo boli, ale poczułem, jak fantastycznie się jeździ na rowerze, poczułem, jak fajnie się lata na rowerze, poczułem też to, jak dobrze jeżdżę i jak ta dobra jazda sprawia mi przyjemność, szczególnie skoki sprawiają mi przyjemność. I nie mam pojęcia, jak będzie, nie mam pojęcia, czy ręka będzie sprawna, nie mam pojęcia, czy będzie bolała lekko, bardzo, czy utrzyma się to na takim bólu jak teraz, ale jak to mówią, będzie co ma być. I z racji, że sobie trochę pojeździłem, zresztą zobaczcie, jak dzisiejszy humor zdecydowanie jest na plus. A, i na koniec oczywiście trzymajcie się, zostawiajcie suby i piszcie komentarze, zbijajcie na żywo piątki, pokażcie, że naprawdę chcecie, żeby ten kanał istniał jak najdłużej, że ma dla was wartość, bo jeżeli ja będę wiedział, że wy go chcecie, to ja będę go robił, bo ja go nie robię naprawdę dla siebie. Robię go dlatego, bo uważam, że mam coś do powiedzenia, mam doświadczenia, którymi się można podzielić i tak jak często w internecie znajduję ludzi, Od których, u których znajduję inspirację dla siebie. Tam tak mam nadzieję, że ja czasem mogę być taką małą inspiracją w taką dobrą stronę. I to było już naprawdę na tyle. Trzymajcie się, cześć!
Na gorąco po wyścigu Piotrek Krajewski, trzecie miejsce, Men trzydzieści, Trans Madera, jak się czujesz?
Zajebiście się jaram, to był ciężki wyścig, rower jest zajebisty, wyścig jest zajebisty. Pozdrowienia dla Janka za to, że mi udostępnił miejsce. No i co? Jaram się. Dzięki wielkie za wsparcie i za pomoc i Polska górą!